Minister Andrzej Adamczyk oraz Edward Czesak z Zarządu Województwa Małopolskiego spotkali się ze starostą brzeskim Andrzejem Potępą. Mowa była o pomocy województwa małopolskiego w związku z trudną sytuacją hydrologiczną w sąsiednim powiecie, a także rozmawiano o inwestycjach drogowych na terenie powiatu brzeskiego. Wśród nich poruszono kwestię budowy Sądeczanki i wchodzącej w jej skład zachodniej obwodnicy miasta.
Mamy bardzo dobrą informację. W ubiegłym tygodniu rząd pana premiera Mateusza Morawieckiego zwiększył limit środków na drogę krajową nr 75, zwaną popularnie Sądeczanką. Mieliśmy zagwarantowane w programie budowy dróg krajowych dla budowy tej drogi miliard 430 bodajże 5 milionów, jak dobrze pamiętam. Dzisiaj dodajemy do tego miliard 700 milionów. Razem ponad 3 miliardy złotych na Sądeczankę.
Informacje o przeznaczeniu środków na drogę krajową do Nowego Sącza to również znakomita, znakomita informacja i zapewniam, panie ministrze, że samorządy powiatu brzeskiego porozumiały się co do przebiegu i na terenie naszego powiatu panuje zgoda co do wytyczenia tej trasy. Mam nadzieję, że na sąsiedniej Sądecczyźnie również taki konsensus zostanie wypracowany.
Jeszcze w tym miesiącu ma zostać ogłoszony przetarg na projektowanie i budowę obwodnicy Brzeska, która jest fragmentem Sądeczanki.
Kolejnym etapem jest w listopadzie tego roku złożenie wniosku o wydanie decyzji środowiskowej do Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska. Zostanie złożonych od 3 do 4 wariantów w Dyrekcji Ochrony Środowiska ze wskazaniem wariantu preferowanego przez Generalną Dyrekcję Dróg Krajowych i Autostrad. Liczymy, że do tego czasu uda nam się jeszcze ostatecznie przekonsultować z samorządami wybrany wariant, tak aby tych protestów, zastrzeżeń było jak najmniej.
Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad planuje zakończyć budowę tego odcinka w 2023 roku. W trakcie spotkania w siedzibie Starostwa Powiatowego w Brzesku mowa była też o zagrożeniu hydrologicznym i związanej z tym pomocą, którą gwarantuje województwo małopolskie.
Przyjechałem, aby poinformować pana starostę, że dzisiaj Sejmik podjął rano decyzję o przeznaczeniu 2 milionów na wsparcie tych wszystkich gmin, które w województwie małopolskim w ostatnim czasie zostały dotknięte powodzią.
Na szczęście powódź ominęła powiat brzeski, jednak mocno dotknęła sąsiedni powiat bocheński. Z soboty na niedzielę opady deszczu były tak silne, że w miejscowości Łapanów wylała rzeka Stradomka.